Cześć, dzisiaj do Was przychodzę z misją. Wybaczcie mój strój, ale jestem świeżo posto yy, po przebudzeniu, yy, bo wstałem, zobaczyłem na termometr i niestety temperatura yy, bardzo, bardzo wysoka. Upały nie odpuszczają, jest gorąco. W nocy używanie takiego klimatyzatora jest bardzo hałaśliwe i niestety też nie wyśpimy się, a w bloku często jest problem z zainstalowaniem jakiejkolwiek innej klimatyzacji, tej zewnętrznej, z jednostką centralną w środku, ponieważ tam wymagane są zgody spółdzielni, zgody sąsiadów i tak dalej, więc z pomocą przychodzi nam taki oto klimatyzator. Tutaj akurat na podstawie Silvercresta z Lidla, o którym Wam omawiałem już wcześniej, jak to działa, jak zainstalować, jak to pracuje w tym odcinku w rogu. Tutaj Wam się wyświetla, jeśli chcecie zobaczyć więcej informacji o tym sprzęcie, zapraszam Was do tego odcinka, ale dzisiaj nie o tym mowa. Chciałem ulepszyć ten sprzęt ze względu na to, aby on posłużył nam w nocy podczas snu, kiedy możemy go sobie załączyć bezhałaśliwie. Jak to zrobić? Przede wszystkim musimy zrozumieć, o co chodzi w działaniu takiego klimatyzatora. Oczywiście tutaj nie jest żadna reklama, obojętnie czy kupujecie tego z Lidla, czy jakiś inny, tam lepiej wydajny. Pisaliście w komentarzach, że niektóre są o wiele wydajniejsze. Jak mierzyłem tu temperaturę na wylocie, było około tam piętnastu stopni. Podobno są tam wydajniejsze, że mają około ośmiu. No także kupujcie te wydajniejsze, oczywiście nie reklamuję tu, jakie będą najlepsze według Was, to zakupujcie, ale jeden minus jest ich największy, po prostu są hałaśliwe. No i jeśli w nocy mamy załączony, no to wiadomo, że ten hałas będzie nam doskwierał. Zasada jest taka, tutaj jest wylot powietrza zimnego. Z boku jest filtr, czyli tutaj jest powietrze pobierane z wnętrza, czyli wewnątrz zaciągane jest tędy powietrze i z tyłu mamy rurę wylotu gorącego powietrza, czyli te powietrze tutaj wpada, jest schłodzone, wylatuje gorące, a tu jest wydmuchiwane zimne. Taka prosta zasada z trzech wylotów. No i co robimy? Oczywiście to musi stać w środku w pokoju, gdzieś ten wylot powietrza na nas jest skierowany. Możemy tu regulować sobie ten, te powietrze, gdzie ono tam ma wlatywać, a rura musi być wypuszczona gdzieś na zewnątrz. Jak Wam pokazywałem, jest do tego w komplecie taki rękaw na okno, gdzie możecie sobie tą rurę zamontować i wystawić za okno. No i co robimy, aby ulepszyć taki sprzęt? Wystarczy nam taka taśma, szary duct tape, tak zwany, mocna, no i nożyczki. I to wszystko, zabieramy się do pracy. Odczepiamy rurę z tyłu od tego wylotu ciepłego powietrza. Co do wylotu, tutaj jest skraplacz tej zamiany powietrza, czyli różnicy temperatury się skrapla i tu jest wylot. Można sobie go wyciągnąć, gdzieś wprowadzić bezpośredni odpływ lub też co jakiś czas wystarczy, że otworzycie tu i i wylejecie tą skroploną wodę. Trzeba też o tym pamiętać, żeby tej wody nie było za dużo. Oczywiście klimatyzator ma informację, tu w postaci odpowiedniej ikony się będzie nam wyświetlała, że jest zbiornik z wodą pełny, trzeba go opróżnić. No i jaka zasada teraz będzie? Jeśli zmienimy układ powietrza, czyli przyłożymy rurę najzwyczajniej tutaj, może nie będzie to jakoś super wyglądało, ale powinno pracować naprawdę spoko. Ustawiamy sobie wylot, żeby to był idealnie na wprost. Resztę tego musimy najzwyczajniej uszczelnić. No i słuchajcie, co w ten sposób uzyskaliśmy? Mamy wylot powietrza, który będzie mógł skierowany być gdzie chcemy poprzez tą rurę, czyli do środka mieszkania, a całą jednostkę stawiamy najzwyczajniej na balkonie, gdzieś na zewnątrz, aby nam nie przeszkadzała, nie hałasowała. Oczywiście minusem jest tu takim, że no, w nocy nie może padać, bo te jednostki nie są wodoodporne lub też musicie odpowiednie jakieś zadaszenie zrobić. Akurat u mnie jest balkon we wnęce, więc nie ma problemu, nie powinno zalać specjalnie tego klimatyzatora, ale też nawet jeśli będziecie używać tego w dzień, no to używacie wiadomo w upale, więc jest słonecznie, gorąco, a możecie pozamykać sobie całość mieszkania, a tylko sam wylot rury skierować do, do środka mieszkania, do okna, bo jest to elastyczna rura gięta. Oczywiście to musi starczyć gdzieś tam blisko okna musi być. Z, z reguły no najzwyczajniej poprzez drzwi balkonowe gdzieś ten wylot kierujecie, przez co zimne powietrze teraz będzie wlatywało tą rurą, bo wlot powietrza jest tutaj, wylot ciepłego powietrza będzie sobie bezpośrednio wylatywał tam w kierunku balkonu, a zimne powietrze teraz będzie wylatowało tędy tą rurą, który, którą kierujemy do środka mieszkania, czyli całość jest na zewnątrz. No i daje nam to oczywiście to, że hałas nie będzie generowany w środku w mieszkaniu. Ewentualnie możecie denerwować tutaj sąsiada, który będzie mógł zadzwonić na was gdzieś tam na policję, na straż miejską, że jakieś hałasy na balkonie macie, ale jest to w pełni legalny system, czyli nie musicie już tutaj informować o tym, że montujecie taką instalację na balkonie, że jest to stały element, bo jest to zwyczajnie ruchoma jednostka, którą możecie najzwyczajniej przenosić. Nie jest to żaden stały element, więc jest w pełni legalnie, nie jest podłączana do żadnej instalacji kominowej, żadnej wentylacji, gdzie też jest oczywiście nielegalne to, że montujecie coś do wentylacji, bo też tak słyszałem w komentarzach, że piszecie, że zamontowaliście, wtedy dużo lepiej to funkcjonuje. Być może tak, no ale z legalnością tutaj jest średnio. Też jest to oczywiście zabronione, bo nie możemy wpływać na bezpośrednią wentylację w naszych y, ciągach kominowych. Także w ten sposób jest to w pełni legalne. No to sprawdźmy to, jak to działa.
No powiem Wam, żebym miał teraz grzywę bujną, no to na pewno byście widzieli, jak ten podmuch powietrza tu na mnie dmucha. Jest to bezpośrednie powietrze y, zimne, a z tyłu zaciągane, tak jak mówiłem, jest, y, jest powietrze z wnętrza, a wydmuchiwane teraz y, te ciepłe jest tutaj. Także chwilę trzeba poczekać oczywiście na załączenie się klimatyzatora, ponieważ na początek sam przepływ jest wykonywany i za chwilę sprężarka klimatyzatora się załączy, no i już będzie powietrze schładzane. Czyli jak na razie widzicie, tak na szybko to zrobiłem. Oczywiście możecie to jakoś lepiej uszczelnić, można też to jakoś ozdobić, żeby nie wyglądało tak tragicznie, ale ma to funkcjonować. Tutaj wygląd nie jest tyle ważny, istotny, ponieważ ta jednostka i tak będzie na zewnątrz gdzieś tam, a y, mamy pilota, więc jeśli to y, zrobimy tak, że ta jednostka będzie w miarę ustawiona blisko y, tego balkonu, no to najzwyczajniej pyk i pilotem sobie ją wyłączacie, nawet nie musicie wychodzić na zewnątrz, na balkon, aby sobie załączyć tutaj nasz klimatyzator. Także ponownie włączymy, możemy temperaturę obniżyć, dodać. No to montujemy sobie cały układ za oknem, na balkonie rurę wprowadzamy poprzez okno jako wlot do wnętrza mieszkania i cieszymy się chłodnym powietrzem przez całą noc bez hałasu. Super sprawa. Dajcie znać, czy taki patent Wam się podoba, czy może już wykonywaliście to i się dobrze sprawdza. Napiszcie w komentarzu. Może jakieś lepsze rozwiązanie, bo oczywiście natchnienie do takiego systemu zyskałem od Was. To Wy pisaliście, że w ten sposób robicie i naprawdę to działa super, więc postanowiłem sprawdzić. Także jeśli Wam się to podoba, dajcie znać, czy też sprawdza się u Was taki system. I nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Zobaczcie też odcinek, w którym pokazuję, jaka jest temperatura na wylocie tego układu, jaki, jaka sprawność jest takiego klimatyzatora. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!